Cześć moi drodzy, witajcie, z tej strony Konanek, a dzisiaj zrobimy sobie nadzór w Counter-Strike Global Offensive. Tak więc zaczynajmy. Bardzo się cieszę, że komentujecie moje filmy, stąd też wiem, że chcielibyście po prostu, aby dzisiejszy odcinek miał 3 demka w sobie, a nie jedno, tak jak ostatnio. Tak więc do roboty. Dawno tej mapy nie było na Overwatchu, szczerze mówiąc. No ale niestety cheaterzy znajdują się wszędzie. O, dalej mamy rozgrzewkę, tak więc ją może przewinę po prostu, bo ona nam za dużo nie powie. No dobrze, nasz pan podejrzany idzie sobie na środek z Desert Eaglem. Czy to jest ryzykowne podejście? Nie wiem. Chociaż jeżeli któryś z członków zespołu kupuje dosyć mocną broń w tym momencie, kiedy cała drużyna nie ma po prostu na kamizelkę kuloodporną czy na hełm, no to niestety w razie stracenia takiej broni jesteśmy skazani raczej na porażkę. Tutaj nasz pan podejrzany zaatakował bramę, a przynajmniej dwóch terrorystów stojących przy bramie. Padły dwa ładne headshoty, ale raczej nic w nich nie było podejrzanego. Zobaczymy, jak sobie dalej będzie radził nasz pan podejrzany. Na razie ma dwa zabicia i to są dwa strzały w głowę, tak więc statystyki są całkiem dobre, ale wiadomo, to dopiero pierwsza runda. Trzech antyterrorystów idzie na A. Teraz nasz pan podejrzany nie robi nic. Czasami to wskazuje, ludzie się śmieją, że wtedy się konfiguruje cheaty. No, może po prostu odpisuje na telefonie do kogoś albo coś w tym stylu. Jedna rzecz, która mnie jeszcze zastanawia, to to, że nasz pan podejrzany na razie nie ma skinów, ale teraz nasz pan podejrzany próbuje wejść na drabinę. Jak widać, nie tylko ja nie potrafię wchodzić po drabinach w grach, ale tutaj na małych drzwiach jest jeden terrorysta, który się ładnie schował. Ale nasz pan podejrzany strzela do niego przez ścianę w dosyć dziwny sposób. Tutaj pan podejrzany, odwracając się, kiedy przeładowywał, zauważył najwyraźniej, że ktoś idzie ze środka i stwierdził, że popatrzy w tamtą stronę, ale niestety nic mu się nie udało i zwyczajnie dostał w głowę. No na razie wygląda to tak, jakby pan podejrzany wiedział, gdzie są przeciwnicy, a nie lepiej strzelał, więc na razie obstawiałbym WH. Chociaż tutaj może lepiej by wyszedł, gdyby miał to WH. Lepiej by był po prostu wcelowany. No ale nie wiadomo, na razie stoi i nic nie robi, tak? Na razie nie dzieje się jakoś nic ciekawego. Trochę celuje w ziemię, co jest dosyć dziwne, no ale... Uwaga, nasz podejrzany na midzie zdobył dosyć dobrego headshota ze skauta. Przy następnym zabiciu chyba użyje spowolnionego tempa, ponieważ no bardzo ładnie wszedł ten headshot, naprawdę. Dobrze, patrzymy, co tu się będzie działo.
Surprise, motherfucker!
A tutaj aim sobie chyba jednak nie poradził. <laughs> Boże, celował w głowę jednego i trafił drugiego. O Jezu, o Jezu. Tak coś mi śmierdziało aimem, ale nie do końca. A tu widzicie, jak pięknie poszło. O Boże.
Sprawa jest praktycznie, praktycznie przesądzona jak dla mnie, tylko zobaczmy, czy czegoś więcej jeszcze nie ma nasz pan podejrzany. Tutaj nie wyszedł mu strzału w zygzaka, ale sprawdźmy. Czterech terrorystów, przepraszam. Jeden już po strzale w głowę. Teraz nasz pan podejrzany wychyli się wycelowany na tego ostatniego, ale niestety mu nie wyszło. Celuje w zygzaka po raz drugi. Zobaczymy, czy drugie podejście mu wyjdzie. A teraz się schowali terroryści. No i ale headshot. Już nawet spowolnione tempo nie jest w stanie tego wyłapać, takie to szybkie. No i dobrze, pan Tukan teraz tutaj celuje. Nasz pan podejrzany oczywiście kolejny headshot. No i ciekawe, ciekawe jak zareaguje Wir. Ma awkę, atakuje go dwóch antyterrorystów. No ale niestety, niestety nie udaje mu się ugrać absolutnie niczego, ponieważ nasz pan podejrzany cheatuje. No dobrze, nasz pan podejrzany chce wziąć AWP, zdecydowanie ją zabrał. Idzie teraz oglądać wejście na A, ale nasz terrorysta jest na środku. Dobrze, przewińmy kawałek. O, dobrze, środek widzimy. Już nasz pan podejrzany biegnie do biednego, biednego tostera, który znowu zostaje zabity headshotem. No cóż, moi drodzy, ja myślę, że nie ma co tracić czasu dalej. Po prostu w tym czasie, w którym byśmy oglądali dalej to demko, będziemy mogli złapać kolejnego cheatera. Tak sobie myślę. Tak więc przewinę do końca i widzimy się dosłownie za sekundę, jak tylko uda mi się pobrać kolejne demko. No dobrze, moi drodzy. Wspomaganie celowania, oczywiście. Pola widzenia, powiedziałbym, że tak. Inne zewnętrzne, nie. Moi drodzy, popełniłem pewien malutki błąd, nie nagrałem poprzedniego demka, ale uwierzcie mi, znowu był cheater, który miał i aimbota, i wallhacka. Tak więc, no cóż, będziemy teraz oceniać trzecie demko, no ale niestety nie widzieliście drugiego przez mój błąd. Tak więc będziemy teraz oceniać drugie demko i w międzyczasie chciałem was zapytać o jedną rzecz. Czy jeżeli cheater jest już osądzony, to znaczy jeżeli w trakcie meczu ja stwierdzę, że jestem absolutnie pewien, że nasz pan podejrzany jest cheaterem, tak jak w przypadku pierwszego meczu, czy wolicie obejrzeć demko do końca, czy może wolicie, żebym ja po prostu przewinął i nie tracił czasu, żebyśmy ocenili, żebyśmy wyłapali większą ilość cheaterów. Tak więc znowu mamy mapkę Cache. Przed chwilą było Vertigo, dosłownie na poprzednim demku. Tym, którego niestety wam nie pokażę, no ale trudno. Tam pan strzelał przez ściany dosyć, dosyć mocno i miał 100% headshotów przy 20 zabiciach. Tutaj mamy mapkę Cache, mamy pana podejrzanego, który ma 2 zabicia i 7 śmierci, więc nie są to jakieś dobre statystyki, zwłaszcza po 7 rundach. No cóż, nasz pan podejrzany wyłapał dosyć mocno z tej awki, w taki sposób, że nie wiem do końca, czy Czy wtedy antyterrorysta go widział? Teraz tutaj nasz pan podejrzany podchodzi z awką na B. No, zobaczymy, co nam pokaże. Mam nadzieję, że trochę więcej niż w poprzedniej rundzie. Mam nadzieję, że wreszcie szala się odwróci i terroryści zaczną wygrywać, żebyśmy w końcu poznali cheatera. Patrzy właśnie na Heaven, wychylił wąż, ale niestety, niestety został zabity z awki. Tutaj poleciał teraz Mołotow, tak więc terroryści cofają przez środek, najprawdopodobniej będą próbowali podejść pod A, ponieważ smoke został rzucony na midzie i tutaj mida chroni klon, również z awką. Nasz pan podejrzany teraz celuje w bramę. W bramę, z której wyleciał granat odłamkowy. Teraz mamy trzech terrorystów, właściwie już czterech pod A i tylko jednego na sajcie A, który właśnie został zabity przez Tostera, pięknym strzałem w głowę. No ale już antyterroryści rotują na bombsite A. Teraz nasz pan podejrzany próbuje ustrzelić Kosa, który właśnie zabił jego kolegę Łososia. I teraz chowa się za samochodem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ponieważ już jest tam dwóch antyterrorystów, Zebra i Kos. Tak więc nasz pan podejrzany będzie tutaj próbował coś ustrzelić. Ciekawe, czy uda mu się, niestety nie. Nie udało mu się wejść na site z bombą. No i cóż, mamy kolejną rundę dla antyterrorystów. Teraz nasz pan podejrzany kupił tylko i wyłącznie Desert Eagle'a z hełmem i kamizelką kuloodporną. Znowu terroryści próbują podejścia na A bramą. Zobaczymy, co tutaj ugra Desert Eaglem. Wchodzi już na A, właściwie jest już prawie że na sajdzie, ale patrzy na środek i tutaj na środku nasz pan podejrzany wyhaczył jednego wroga, niestety strzelał niecelnie, tak więc nawet nie zabrał mu w ogóle życia. Cóż, nasz pan podejrzany teraz ogląda bramę, z której wychodzi łosoś z AWP. No i tak, przy bombie jest wagon. Jeden, jedyny antyterrorysta, łosoś się na niego zasadza. To jest potyczka prawdziwego snajpera z prawdziwym shotguniarzem i niestety ten drugi <laughs> wygrał po raz drugi. Tak więc czekamy, czekamy, co pokaże nam pan Wagon. Jest dwóch terrorystów, jeden antyterrorysta. No i niestety żaden z nich nie pomyśli, żeby przejść od tyłu. Tutaj nasz pan podejrzany wydał dwa takie strzały, dosyć podejrzane, ale prawdopodobnie po prostu starał się wstrzelić tam, gdzie koledzy mu podawali, że jest przeciwnik. No i cóż, znowu, znowu runda dla antyterrorystów. Nie zrozumcie mnie źle, że chcę, żeby terroryści koniecznie wygrali, ale może wtedy po prostu objawi nam się haks. Nasz pan podejrzany z łososiem kierują się do bramy, dochodzi jeszcze do nich wąż. No i antyterrorystów mamy dwóch na sajcie A, a przynajmniej patrzących site A. No i latawiec pokazał tutaj w miarę dobrego killa. I teraz tak, obydwoje, latawiec i klon są wcelowani w bramę, nasz pan podejrzany nie wychyla, bo dostał info zapewne, że... Znaczy dostał info, po prostu widział, że jego kolega został zabity przez snajpera. Ale tutaj nasz pan podejrzany próbował wyhaczyć zabójstwo z Z site'u B, co niestety, rotujących z site'u B, co niestety mu nie wyszło. No i tutaj mamy dziwne zjawisko, ponieważ nasz pan podejrzany się nie porusza, co albo oznacza, że komuś odpisuje, albo coś się dzieje i nie może w tym momencie grać, albo po prostu konfiguruje cheaty. Nasz pan podejrzany wrócił do żywych, wrócił do rozgrywki. Już jako jeden z czterech terrorystów, niestety, nie z pięciu, ale możemy dzięki temu zobaczyć, co nasz pan podejrzany tutaj wymyśli z Desert Eaglem. Znowu zginął z ręki latawca, o ile dobrze widziałem. Kurczę, ciężkie demko, ponieważ nie za bardzo widać, czy pan podejrzany cheatuje. No, na razie nie wygląda ani na WH, ani na AIMA. Średni damage na rundę 16 nie pokazuje, żeby był cheaterem jakimś. Tutaj bombsite A jest czysty, terroryści zostawili bombę. No i cóż, nasz pan podejrzany biega z samym Glockiem, bo to było raczej eko w jego wykonaniu. I tutaj przypuszcza atak na zebrę, który chowa się za samochodem. Terrorystów jest dwóch, ale niestety nie idzie im to jakoś. Niestety skończyło się śmiercią wszystkich zawodników, <laughs> wszystkich graczy. No i tak, nasz pan podejrzany na razie sam biegnie na A z Diglem, więc znowu jest runda eko, tylko że tym razem ma Kevla z hełmem. I tutaj próbuje wychylić się na latawca, ale niestety próbował zabić latawca, ale nasz pan latawiec zabił dwóch terrorystów. Boże, co tu się dzieje w ogóle? Czemu nasz pan podejrzany jest panem podejrzanym? Skoro, no powiedziałbym, że bardziej podejrzanych mamy dwóch w antyterrorystach. No ale dobrze, nasz pan latawiec znowu z magiem, nasz pan podejrzany z bramy i próbuje się wbić na site A, gdzie schował się pan latawiec, który oczywiście przepięknym headshotem osłabił bardzo naszego pana podejrzanego, po czym dobił. Co ja mam powiedzieć? Wiecie co, mi się zdaje, że nasz pan podejrzany nie był cheaterem. Po prostu cheatowali w drużynie przeciwnej. Czemu został zgłoszony, nie wiem. Może po prostu był dosyć niemiły dla swojej drużyny i od razu wszystkie pozycje zaznaczyli jego koledzy z drużyny. No dobrze, moi drodzy. Mamy kolejne demko do obejrzenia. Do tej pory mamy wynik 1-1. Jest jeden cheater taki oczywisty, którego złapaliśmy, i jeden gościu, który no, jak dla mnie nie był cheaterem. Teraz mamy trzecie demko i ono rozstrzygnie, czy dzisiejszy odcinek jest udany. Znowu na Dusta dwójkę nas kieruje demko, więc w tych moich Overwatchach Dust na razie był dwa razy i Cache był dwa razy, więc jakby obie mapy są tak samo cheaterskie.
No ale to tylko 4 demka, to tam nic tak naprawdę nie świadczy. No dobrze, jest 1-0 dla terrorystów. Nasz pan podejrzany ma dwa zabicia, to były dwa headshoty. Aż jestem ciekaw, co nam pokaże w tym demku. No ale dobrze, idzie na mida i ma tutaj jednego przeciwnika za bramą. I teraz tutaj próbuje wygrać z cielęciem na midzie, ale już, prawda, dzięcioł go zabił. Tutaj bardzo ładny kill na shorcie. Teraz nasz pan podejrzany uderza z shorta. Teraz nawet strzału nie słyszałem tak naprawdę. I oczywiście wszystkie kille to są headshoty. Nasz pan podejrzany się nie rusza. Już przestał kontemplować nad sensem swojego życia. I mamy 3A, 1B, 1 na midzie, jeżeli chodzi o antyterrorystów i 4 terrorystów wchodzących na longa. Tutaj rotują antyterroryści już na A. I nasz pan podejrzany wychodzi i zaraz będzie mordował. Kurwa. I nasz pan podejrzany tutaj próbuje się wbić na A. Wie, że piramida jest za side'em. No i tutaj ten celownik tak szedł powiedzmy normalnie. Teraz mamy Emu wychodzącego z shorta. Nasz pan podejrzany próbuje się schować. No i Emu niestety nie strzela celnie. Tutaj nasz pan podejrzany widzi ciele w smoku, wystaje lufa naszemu antyterroryście. I tutaj stało się coś dziwnego z klatkarzem. Tak jakby nasz pan podejrzany się na szybko odwrócił. Ciele jakby non-stop kieruje celownik na pana podejrzanego, ale właśnie przestał i nasz pan podejrzany teraz przechodzi obok tego smoka, widzi tutaj ciele i pewnie będzie starał się go zabić. Tylko nie wiem dlaczego ciele, jakim cudem... O, znowu headshot. Nie wiem jakim cudem ciele podążał za panem podejrzanym, będąc w smoku. Może delikatnie go widział, może nie. W każdym razie nasz pan podejrzany tutaj próbuje z mida kogoś wyhaczyć. I tu mamy pojedynek pana podejrzanego z cielęciem. No i niestety zakończył się źle dla naszego pana podejrzanego. I albo ciele mógł znać bardzo dobrze miejsca, w których się skanuje, albo po prostu mieć szczęście, albo cheatować. I tutaj mamy teraz na spawnie terrorystów dwie awki i jedną automatyczną, ale już nasz pan podejrzany biegnie w stronę shorta. Prawdopodobnie będzie chciał razem z Torusem zaatakować. Tutaj patrzy teraz na mida, tak na wszelki wypadek, ponieważ widzi, że jeden z antyterrorystów będzie czegoś pewnie próbował. Tutaj piramida wpatrzony w shorta. Nasz pan podejrzany no wychylił tak jak trzeba na shorta. Tutaj kolejne zabicie z tego rogu, no powiem wam, te 3 kile takie Fakt, to są miejscówki, w których najczęściej są terroryści, ale tak naprawdę najpierw sprawdza się jeszcze rampę. No przynajmniej ja tak robię, kiedy wychodzę. Tutaj mamy shorta i Tukan cofnął. Nie jestem pewien, czy pan podejrzany słyszał Tukana tutaj w tej akcji, ale widzicie, nasz pan podejrzany ma 10 zabić przy 100% strzałach w głowę. Tak więc, no, albo bardzo dobrze strzela, albo idzie mu bardzo dobrze w tym meczu, albo cheatuje. No, ja bym się skłaniał ku tej ostatniej opcji, po tym, że od razu wychyla na antyterrorystów tam na A w poprzedniej rundzie. To było takie zbyt oczywiste, że... Znaczy, to nie było oczywiste, że oni tam są. To było w jakimś stopniu do przewidzenia, ale no nie sprawdził rampy. I nasz pan podejrzany zeskoczył na CT. Tutaj normalne 2 kile. I zobaczymy, czy tym razem z mida trafi w głowę. No nie, to nie wyszło naszemu panu podejrzanemu i ciele zabił go z Negewa. Także nasz pan podejrzany wrócił do strzelania ze skauta. Już nie ma stuprocentowego procentu strzałów w głowę. Ale widzicie, nasz pan podejrzany próbuje kogoś ustrzelić na środku. Nie jestem pewien, czy widzi, że tam ktoś jest za drzwiami, za bramą tak naprawdę, ale wiecie, no. No i tutaj nasz pan podejrzany patrzy w lewą stronę drzwi. Zabił wychylającego się tukana, wybiegającego na środek, pomimo że patrzył wcześniej na ciele. No i powiem wam tak. Tak jak w momencie, w którym kończyłem poprzednie zdanie, nie byłem do końca pewien, czy nasz pan podejrzany ma wallhacka. Było to tak na 80%. Tak tutaj jestem absolutnie pewien, że ma wallhacka. Tylko teraz pytanie, czy jeszcze do tego ma aimbota. Zobaczmy, wchodzi na longa, od razu wie, gdzie jest Banjo i strzela w głowę, nie celując w jego głowę. No dobrze, moi drodzy, mamy kolejnego cheatera. To jest wynik 2-1, dwóch cheaterów, jeden nie cheater. Także dajcie mi znać, czy podobał wam się ten odcinek, czy chcielibyście może więcej demek na odcinek, ale myślę, że 3 to jest tak optymalnie. No i co? Co wam mogę więcej powiedzieć? Dajcie mi znać na pewno, czy chcecie, jeżeli właśnie znajdę cheatera, już jestem pewien, że on jest cheaterem, żebym przewijał po prostu do końca mecz, znaczy mecz, demko. Czy wolicie jednak je obejrzeć wszystkie akcje, które pan cheater robił? Nie wiem, jak wolicie. Ja myślę, że nie ma to sensu, że lepiej po prostu to przewinąć. Ja tam troszeczkę to podetnę oczywiście, żebyście nie siedzieli i nie patrzyli się na to przyspieszone tempo.
Ale wiecie, chodzi mi po prostu o to, że w czasie, w którym ja bym oglądał to demko do końca, to możemy łapać innych cheaterów, a CS jest zalany cheaterami, tak więc wspomaganie celowania, wspomaganie pola widzenia oczywiste, inne zewnętrzne wspomagania, niewystarczające dowody. No dobrze, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję. Widzimy się następnym razem. Dzięki, cześć.